Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy z serii Zdrapki z zagranicy. I tak jak już widzicie, mam dzisiaj zdrapki z Włoch, dokładnie z wyspy Sycylii. Jechała córka męża i przywiozła mi zamiast pocztówek. <laughs> Zawsze mi przewozi, jak, jest, jak jedzie gdzieś za granicę. No i akurat była tym razem na Sycylii, bardzo jej się podobało tam, w jakiejś tam miejscowości, ale już teraz nie pamiętam. No w każdym razie była kilka dni, jest zadowolona, coś tam nam opowiadała o tym, może kiedyś i my się wybierzemy. Kiedyś też przewoziła mi zdrapki z Włoch i miałam takie papryczki, jak pamiętacie, a tym razem mam tutaj takie konieczynki euro, no i takie właśnie tutaj euro same. I mam tutaj za pięć euro, jedna za jeden i dwie po za dwa euro. I tutaj za ten jedno euro tutaj drapiemy, chyba musi być jednakowe coś albo jakaś premia. A tutaj chyba znachodzimy takie same liczby, jak nam tutaj wyjdzie. No i zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Jestem bardzo ciekawa. Jak z poprzedniego razu dostałam od niej zdrapki z Włoch, to były wygrane i pamiętam, jak przez Monię Wenel miałam okazję wymienić te zdrapki, w sensie wymienić na kasę, nie? <laughs> I, i fajnie. Także co? Zabieram się za drapanko. Może sobie zrobimy najpierw jedną taką, potem to za, za euro, a potem tamtą drugą. Mam tak z numerem pięć, sześć i dwa i sto dwanaście. No i zobaczymy, co będzie, czy coś będzie. Jestem bardzo ciekawa. Ja Was oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do komentowania, lajkowania i oczywiście łapiemy ten licznik. No i patrzymy. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, trzynaście, trzydzieści sześć. No i chyba tutaj wszystko. I szukamy. czternaście mamy oboczka. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, szesnaście, o, tak mi się zdrapało mocno, jedenaście, dwanaście, kolejny oboczek, dziewiętnaście i siedemnaście. No i wydaje mi się, że to jest wszystko. Czy tutaj jeszcze coś tam się drapie, to nie wiem, ale sobie zobaczymy. Chyba nie ma tutaj takich jak kontrolne czy coś. W każdym razie, no jest pusta, ale fajnie, fajnie się podrapało. Będę miała do kolekcji kolejnych zdrapek zagranicznych. Teraz sobie tą podrapiemy. No i patrzymy.
dziesięć, pięć. No i kochani, <laughs> przerwało mi moje nagranie. Tak bardzo chciałam, żeby było wszystko nagrane i, i taki odcinek fajny zagraniczny, ale widzicie, co się dzieje, jak się nie ma karty wyczyszczonej. No ale co zrobić? W każdym razie jest pusto, nie ma nic, ale była bardzo fajna przygoda z drapaniem tych zdrapek zagranicznych. Druga zdrapka za dwa złote, pu, za dwa euro przegrana. No i ta za euro, słuchajcie, też przegrana, ale w jakimś tam momencie się ucieszyłam, bo myślałam, że mam dziesięć euro. Tylko w tej zdrapce jest coś takiego, że jest inaczej niż u nas za te, za te złotówki, że tam jak jest przy takiej samej liczbie, to jest wygrana. Tutaj jest, jak się sumuje to wszystko i będzie sto euro, to wygrywamy wtedy premię, a premia może być jedno euro, pięć, tutaj właśnie jest ta tabelka, trzy, no i najwięcej dziesięć tysięcy, także taka ciekawostka z tym. Na początku się ucieszyłam, ale potem wiecie, nie bardzo. No i tutaj też przegrana, także no niestety, no przykro mi bardzo, jest odcineczek bardzo króciutki, no ale nic na to nie poradzimy. Jak nie pilnujemy swojej karty pamięciowej, to tak to się dzieje. Ale powiem Wam, że już jestem też troszkę zmęczona, bo cały czas siedzę w komputerze, piszę plan zajęć na listopad i do poniedziałku mam skończyć, a jeszcze jestem uhuhu, bo wiecie, Adaś chorował, ja też się nie za bardzo czuję, taka zmęczona jestem bardzo, ten wiatr, to wszystko odczuwam jakoś tak bardzo niefajnie. <laughs> Mam nadzieję, że... No i tak słyszycie, nosek mam zatkany, ale to już chyba norma będzie. Może nie, ale tak ostatnio się czuję. W każdym razie y, ja zabieram się za pisanie. Nie mam dużo montowania filmiku, bo nie mam co montować, ale Wam bardzo dziękuję i zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, y, jednak y, komentowania. Będę się starać odpisywać, a jeśli nie odpisuję, to stawiam łapkę, serduszko, to oznacza, że już przeczytałam Wasz komentarz i jestem Wam bardzo, bardzo za niego wdzięczna. No i oczywiście łapiemy licznik i będą fajne niespodzianki do wygrania i zrobię też jakieś rozdania na tysiąc subskrypcji, także zachęcam. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam, papa.